Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu, witam was w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing i widzę, że takie uśmiechnięte wielorybki do mnie podeszły, tutaj podpłynęły, chodź, wielorybek, ile kosztujesz? Na dzień dobry, dwanaście tysięcy, no to niewiele, ale patrzcie, jaki jest słodki, Jezus. Czy jego wypuścimy, czy zamienimy przynętę? Możemy go wypuścić. No trochę szkoda, że nam przyszedł i... A, kurczę, patrzcie, jak poszły nagle wszystkie. To trochę wygląda tak, jakby one się tutaj bajtowały na moją tę przynętę. Bo ja powiem wam szczerze, że troszkę sobie tutaj awczyłem, patrzyłem sobie na przykład jak tego smoka em, złapać, bo mi tam pisaliście dużo porad, ale nie wszystko dla mnie było jasne. No i zdarzyło się parę razy, że już tak do mnie podpłynęły, więc się nieco, można powiedzieć, zaskoczyłem. Tej ryby też nie miałem. Raczej mogłem tylko na siatkę wyłowić. No i dobra, przechodząc do części właściwej odcinka. Mówiliście mi, że sonar y, płoszy smoka. Jak on tylko wykrywa sonar, no to niestety ucieka. I nie wiem, czy dzisiaj się podejmę łowienia go. Głównie jest taki problem, że trzeba jakiejś dziwnej przynęty, jakiegoś jaja, jakiejś, jakiejś innej ryby w ogóle kompletnie z tyłka. E, dlatego no zobaczymy, czy uda nam się może w głębinach gdzieś coś takiego zdobyć, czy nie. Ale nie mam na to też specjalnego parcia. Raczej chciałbym na przykład dzisiaj się skupić na tej rybce, która e, pozwoli mi, jeśli uda mi się oczywiście ją wyłowić, na kupienie tej najlepszej łódki, ponieważ okazuje się, że są dwa wymagania i trzeba właśnie wyłowić rybę tego abyssala, którego ostatnio mi się udało, oraz jakąś inną rybę właśnie w głębinach jakiegoś Phase'a, ale nie wiem dokładnie, gdzie to jest. To nie jest ta ryba na pewno. Nie wiem kompletnie, jak ona wygląda, z tego co wiem, to jest mała. No i być może jak będziemy mieli pięćdziesiąty level, to też uda się to kupić. No ja tutaj jestem nubkiem, będę odkrywał wszystko razem z wami i tak dzisiaj właściwie sobie nagrywam troszkę tak na chilliku. No chciałem się nieco wyluzować przy tej grze i może trochę błąd zrobiłem, że nawet bez przynęty poszedłem do cave'ów. O, tu jest na przykład jakiś rybol, może to jest ten? Hmm. Nie wiem. Okej. Ty chcesz na tego rybola? No nie, nie gryź go! Ach, nie ma to jak ugryźć i odpłynąć <laughs> sobie w skały, po prostu mega logiczne, nie? Megalomańskie nawet. Dobra, tu jest znowu ta ryba. Czy ja ją miałem? Może zjesz sobie, nie chcesz się złapać. Hmm. I z tego co zrozumiałem, musimy sobie wyłowić tę rybkę gdzieś w cave'ach między rafą koralową a tym terenem tutaj. Więc za chwilę zobaczymy. Tak to w razie czego może jeszcze jakiejś średniej jakości rybę sobie złapię, tak żeby było, o, no chodź, może być. No tu jest rafa koralowa, tu jest jakiś cave'ik, no to spróbujmy tutaj, niech będzie. Muszę światełko, spróbujmy sobie z tym i płyniemy. Mm, zobaczymy, jak to pójdzie. Wybuchnąłem sobie te rybki, odstraszyłem je. To chyba nie jest ta jaskinia, mnie się wydaje, że tutaj już ostatnio patrzyłem i nic tutaj nie było, ale możemy jeszcze tak dla pewności sprawdzić. Mi się wydaje, że tutaj zawsze mi lampkę zabiera ta jedna taka ryba wkurzająca i no denerwuje mnie to po prostu. Mm, nie ty. A, i chciałem wam powiedzieć, że za niedługo mam wyjazd i planuję troszkę więcej ponagrywać wam z Cat Goes Fishing. Właśnie teraz tak mniej odcinków jest, raczej tam inne jakieś rzeczy robię, głównie dlatego, żeby tego Cat Goes Fishing potem było więcej, więc na to bądźcie jakoś tam przygotowani. Jeśli lubicie kota łowiącego ryby, no to będzie. Jest tu coś w ogóle jeszcze?
O nie, znowu te ryby. A w ogóle też mam masę questów przez czapę i <laughs> niekoniecznie je robię, więc tak głupio teraz się stało. Czym jest rana? Rana postrzałowa nawet. Ciebie miałem? O, jest rana! Ej! Co jest? <laughs> Tuż przy mnie była. Ostatnio mi ktoś napisał, jak złapałem Stormiego, że mam cheaty, bo to jest niemożliwe, że tak łatwo udało mi się coś zdobyć. Ja nawet nie dostrzegam, czy coś jest trudne, czy łatwe do zdobycia. Po prostu to robię i widocznie mi jakieś szczęście nowicjusza po prostu dopisuje. A niektórzy ludzie mi zarzucają oszustwo, tak właśnie z tym Stormim, że tak łatwo udało mi się go wydobyć. No, odgryzło mu pupę, ale to nie była moja wina, no. Wow! Co to jest? Jaki bydlak! Jaki ma ryj krzywy! Chyba huge hooka potrzebuje, co? Patrzcie, jaki ryj dziwny! Jakiś taki biały? On żyje? Ty żyjesz w ogóle? To żyje? Hmm. <laughs> Straszny jest! Nie chcę się łapać. Może żywą ofiarę potrzebuję. Kupię sobie huge hooka i zobaczę. Może to jest jakiś martwy rekin albo jeszcze ma jakieś dziwne okoliczności. Trzeba, nie wiem, wybudzić go ze snu zimowego. Rybka miś polarny. Rybka... O, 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 o! Otworzył pysk! To, to, to jest jego oko, nie to drugie chyba. Może parę detonatorów trzeba mu wybuchnąć przy ryju. I wtedy się będzie łapał. Spróbujemy. A i w ogóle mam niecałe trzy miliony, bo pod koniec zauważyliście, że mnie też oskamowało na kasę, że mi miliona chyba nie dało. Ta gra jest śmieszna pod tym względem. Dobra, bierzemy wędkę, crankbaita wywalamy i bierzemy sobie bombstacka. I spróbujemy B, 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 B. I weźmy jeszcze tego hooka, huge hooka i zobaczymy teraz. Wybuchniemy mu bardzo dużo tam przy ryju tego. Pyk, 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 pyk. <laughs> Co jest z tobą? O, już jest wybudzona nawet. Tylko dalej nie chce łapać. Nie, nie jest wybudzona. Nie wiem, o co z nią chodzi. <laughs> To jest śmieszna rybka. Sobie śpi. Ej, ludzie, śmieszna sprawa, bo to może być ryba, yy, którą się łapie przez pływanie, że... O, smok tutaj. Że trzeba tam faktycznie dopłynąć z kota, zwykłym kotem. Spróbujemy to zrobić. Nie wiem, czy to będzie możliwe, ale możemy zobaczyć. Light bulb. W katalogu ta ryba jest yy, tutaj chyba. Sobie śpi. Dobra, i tak, najpierw trzeba zarzucić wędkę podobno. Tak słyszałem. I teraz można użyć kół, żeby popłynąć do tej wędki. Zobaczymy, czy to zadziała. Bo tutaj będę sporo tlenu tracił. Tylko czy ja będę... Ojej, chyba trzeba mieć więcej tego tlenu. Myślę, że chyba to nie zadziała, jak robimy teraz. No, jestem zmęczony. Nie, nie damy rady. To jest chyba jakaś endgame'owa ryba. Ale nie, no śmieszne, że trzeba coś podpłynąć? Jakoś tak? Kurczę, nie wiem. Idę zgodnie z tym. O nie, rekina, już widzę.
Może da się jakoś... O, o, jestem! I co teraz? Mogę go złapać za kontrol? Halo? Łapię go, łapię. Bierzemy do siebie. Nie da się go chwycić, może za dupę go trzeba jakoś. Zauważyłem, że... O, za oko! Za oko! Oko za oko, ząb za ząb? Nie! Jest! Chyba się złapał! Chyba się złapał! Tylko... Jest problem teraz, bo on się zblok... Co jest? Gdzie ja jestem kotem? Yy, sfliknę teraz. Jest, jest, jest! Udało mi się wydostać, tylko ona się strasznie blokuje. Ja mam mega hooka, szkoda marnować. No nie uda mi się tego tak zrobić, muszę flikować. Flik. I może teraz uda się złapać. Jaka fajna ryba! Jakby to się udało złapać, byłoby super. Okej. Okay. Strasznie stawia opór, ale bardzo mi się spodobał ten opisany sposób łapania tej ryby. To znaczy, że trzeba jeszcze dopłynąć tym kotem. No ja bym się w ogóle nie kapnął, że coś takiego jest możliwe i jak to zrobić. Yy, że trzeba użyć pływania. W życiu bym się nie kapnął. Także cieszę się, że przeczytałem na necie. No i faktycznie ta ryba się nazywa Szaku. I nie wiem, czy jest jedną z bardziej wartych, ale jeśli to jest jakaś najtrudniejsza ryba czy coś. Nie, raczej nie, ona w ogóle oporu nawet nie stawia. Specjalnie teraz zasypia sobie, ale śliczna jest, taka, taka białka. Niekoniecznie tatrzańska. Śliczny rybuś. No chodź do Adasia. Szaku to jest siedemset osiemdziesiąt tysięcy, dużo expa dostałem. Yy, I tak, bierzemy siedemset osiemdziesiąt tysięcy, bardzo fajna ryba, ale chyba nie jest aż taka, taka rzadka czy trudna. Najtrudniej to było faktycznie znaleźć sposób, żeby to wybudzić. I ja choćbym grał w tę grę milion lat, to nie kapnąłbym się naprawdę, że chodzi o to, że trzeba tam dopłynąć kotem. Ale super, udało się złapać. Co do kompasu mówiliście mi, że on wskazuje w ogóle lokację jakiejś ryby, więc może też się kiedyś z tego pobawimy. osiemdziesiąt tysięcy, no nie, no biorę. Zanurzmy się tutaj. Ja bym poszukał tego cave'ika związanego z tą łódką. Nie wiem, czego ja dokładnie szukam, ale, ale wydaje mi się, że jeśli tam nie było tego cave'ika, a raczej tej ryby, to chyba gdzieś tutaj. Ojeju, jeju, jeju. To za rybol. To jest typowy rybol, który wygląda na to, że trzeba go na coś nadziewać, na jakąś małą rybkę, jak swordfisha trochę. No i zobaczymy, ale ten szaku fajny był, ładny rybol, w ogóle chyba jeden z ładniejszych w grze i nie, nie aż taki przerażający, takie oczko miało, no słodkie to było. <laughs> Rybuś. Możliwe, że to jest jakiś jeden z nowych rybów, bo skoro ma tak skomplikowany sposób złapania, że... A też zauważyłem, y, mogę dać wam takiego protipa, jeśli go nie złapaliście albo nie umiecie tam dopłynąć. Za pierwszym razem jak płynąłem tym kotem, faktycznie no nie mogłem się tam do... Okej, jajo jest, jajo jest! Może tego rekina spróbujemy, chociaż jak go złapiemy... Hmm... Nie wiem co robić teraz. Czy on mi nowe zrobi? Może smoka złapiemy. Próbujemy smoka złapać jeszcze? Dobra, spróbujemy. Weźmy to jajo. Jak je wziąć? Halo?
Nie da się? Ej, beczka trochę. Z tego, co ludzie mówią, to trzeba smoka doprowadzić do tego jajka, żeby on je chyba wziął i trzeba z, za jajko chwycić, więc może innym razem no coś takiego się weźmiemy, ale widzimy, że faktycznie no tu jest ta jaskinia. Co ja to mówiłem? A, że kotem, jeśli kotem delikatnie pływacie tak w dół, że sobie raz klikniecie strzałkę, to on jeszcze płynie sam, a nie marnuje wam tlenu w ogóle, więc możecie dzięki temu dopłynąć o wiele niżej i bez marnowania tego tlenu. I faktycznie mm, odkryłem to i mi to porobiło, że mogłem dotrzeć do tej ryby, bo tak zauważyłem, jak sobie klikałem, żeby wymierzać ten tlen. No i co tu będzie? O! Nienawidzę tej ryby, mówiłem to kiedyś? Chyba mówiłem. No chodź, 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 chodź. Specjalnie z dedykacją dla was. Czekajcie. Tak to powinno być. Wyciągnąłem, wylurowałem. Chodź, ty jesteś sporo warta, bo... Bo jesteś, albo ponieważ nawet można powiedzieć. O nie, nadchodzi już burza. Będzie mniej rybów. Yy, dosyć ciekawe. Ciekawy tutaj egzemplarz ryby. Tutaj pioruny się już, czy burza się tutaj pojawia. Creepy. O, nie wierzę w to. Ja już nic nie chcę chyba od życia. <laughs> Jeszcze mogę nowego questa wziąć. No, do, do Catch Dragon! Dostałem akurat tematycznie tego questa. Nie, ja przewinę sobie akurat pogodę, nie potrzebuję. I tak sobie myślę, sześćdziesiąt sześć procent mam. Coś może połapiemy dzisiaj dla kasy i przede wszystkim dla levela, żeby levela jeszcze powbijać. Ostatnio za levele dostaję tylko oddychanie pod wodą dodatkowe, ale może dostanę właśnie jakiś sonar kiedyś, że więcej będę mógł widzieć na sonarze, albo coś takiego by było super. No propos na przykład levela, ty dużo dajesz levela. Mogę cię wypuścić. Hmm, no tu chyba gdzieś powinna być ta rybcia. Według różnych tłumaczeń, różnych sugestii. Gorzej jak się nie złapie przez za dobrą przynętę. O, o, o. Ej, w sumie mogę cię wyłowić dla questa. Jak już tu się napotoczyłaś, rybo. Chociaż co ty nie chcesz? No bierz, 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 bierz. Bo dwa carvery potrzebuję, to jest właśnie chyba ten carver, tak mi się wydaje. To już sobie wezmę. Raz, że nie miałem okazji tego wyłowić, a dwa, że no questy dają większe levele, tak to rozumiem. Już nawet nie chodzi o kasę. No i tak mamy już lokację chyba odkrytą z tym całym phase'em, więc będziemy tutaj długo broczyć sobie, szukać. To zobaczymy, jak to pójdzie. Nie jedzcie mi ryb, proszę. Bardzo proszę. No i co? Carver, jest carver jeden. Możemy dalej szukać. Hmm, jakiś cave'ik znowu wlazłem.
O, karwer kolejny. Nie. Plik. Uciekła. Bierz znowu, bierz znowu. Okej. Karwer kolejny wyłowiony. Ile dostaliśmy? Tylko kasa jest. A, myślałem, że exp też jest w sumie za questy. Hmm. Lipa troszkę bym powiedział. Się zastanawiam, czy mojej czapki nie sprzedać i nie, nie kupić innej, bo ja tych questów tak średnio potrzebuję. A no wiecie, jaki jest problem? Nie mogę głębiej sobie zanurzyć tej wędki, więc bym sobie Explorera chętniej kupił. Bo tu jeszcze taka czapa jest, nie miałem jej. Zielona, cylinderek, przepaska. Ryby są więcej warte, podwójnie warte, ale nie mamy ulepszeń na wędce. Pff. Dziwne. Bez ulepszeń na wędce? To chyba miałem już parę razy nawet. O! Dużo levela! Jej, chompy. Naprawdę, łowienie chompik dla levela to jest taki prodip cholerny. Ej! Okej. Może tak po prostu miało być. To wymieńmy sobie na czapkę. To sprzedajmy, wtedy smok nam uciekł, ale on pewnie będzie następny w następnej kolejności, jeśli questa weźmiemy. I weźmy tego Explorera. Niekoniecznie internet. Może wbijemy sobie łatwo pięćdziesiąty level. Oj. To było łatwo. Drain, drain, kolejna dostawa levela, czterdziesty. Ej, nie dostałem już levela. Czuję się oskamowany. Chyba gra wykryła, co ja robię, już mi nie daje leveli za to. No to co, do głębin i szukamy tej ryby. Trzeba. Do oporu. <laughs> Jestem w głębinach i mam nadzieję, że nie przyjdzie ten łeb, który mi... <gasps> Jest, jest, jest! Znalazłem, znalazłem! Jest, to jest ta ryba, to jest ta ryba. Tylko pytanie, ona chyba nie bierze, nie bierze! Jak ma brać? Nie, nie chcę tej przynęty w ogóle. Cholera. Hmm. Może jest jakiś tip, jak ona ma zacząć brać? Nie wiem, ale ona nie chce. Znaczy chce, kręci się wokół tego, więc czemu? Może ją muszę zabrać bliżej powierzchni, bo ona widzę, że idzie za moim światełkiem faktycznie. A czy to da jakiś pożądany efekt? Tu, kole... Wow, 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 wow! Tak się odbiła, co jest? Co to miało być? No i straciłem, jakie gówno. Tu jest. Chodź, chodź, chodź. No nie wiem właśnie. Hmm. Jakaś forma czerwona, bo oryginalnie ta rybka, z tego co czytałem, jest taka fioletowa. O co tu chodzi? Jak się odbija, to od razu e, jak ping-pong. Jest, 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 proszę, złap się, złap się, złap się. Nie, ta też się nie łapie, no niemożliwe. To jest jakaś niebieska forma, ona powinna być fioletowa. Czemu się nie łapiecie? Czemu się nie łapiecie? Ona ucieka w ogóle. Nie spierniczaj! Aha, okej.
Do bloków i tyle. Ej, chyba chodzi o to, że on... Wow, ale skamielina ryby tu jest. Że te ryby mają się na siebie nałożyć. I wtedy będzie ta właściwa ryba. Dlatego to jest Phase. Zobaczcie, i tu jest niebieska i do czerwonej. <gasps> Tak, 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 chodźcie koleżanki, dobrze, dobrze. Tak, tak, chodźcie, nałóżcie się. No chodź, tu, tu, tu. Będę tutaj trzymał to. Dobra, udało się, udało się, moi drodzy. Ale nie, no naprawdę, jakie głupie, znaczy fajne wyzwanie, fajne, ale dosyć skomplikowane. Aż nadskomplikowane, nie będę hejterem. I jeśli uda nam się wyłowić tę rybę, to będziemy mogli kupić łódkę za pięć milionów. O, zaczęła, zaczęła coś tutaj stawiać opór. Mm, ja też tak myślę, że lepiej było wypłynąć gdzieś w lewo. Niby więcej tam ryb jest, ale też byśmy na sonarze wiedzieli, jak ich omijać. Je omijać, żeby nic tam nie zeżarło, nie? O, no. Daleko, ja daleko od wszystkiego próbuję. Daleko od wszystkiego, daleko od noszy. Od noszy najdalej. Dobra, mamy, moi drodzy, mamy! Udało się. To jest Phase, warty pięćdziesiąt tysięcy, czyli dosyć niewiele jak za taką rybkę, jak za wysiłek tu włożony, ale będziemy mogli kupić łódkę za pięć milionów, tylko że mamy milionów prawie trzy, no niecałe trzy. <laughs> Widzicie, że wyszło nieciekawie, to może zróbmy w ten sposób, że poświęcimy teraz yy, kasę na siatkę i skamującą siatką też tam uda się może coś wyłowić. No i tak to sobie połowimy jakieś egzotyczne rybki, może, żeby te pięć milionów zdobyć. To będziemy musieli naprawdę sporo warte, czyli te coiny może połowimy, ale to wiecie, jakoś przyfastuję wam specjalnie, to się tam nie martwcie, nie? Przykładowo teraz mogę swordfisha, chociaż on nie był koniec końców aż tak dużo warty, jak można było się spodziewać. sto pięćdziesiąt tysięcy chyba tak, coś takiego tego. Ale nie, pomysły tych na te ryby czasami mnie zaskakują. Ryba, która musi dwa swoje kształty złączyć, żeby można było ją złapać. No kto to wymyślił? I co brał? Też musiał mieć fazę, tworząc tę rybę chyba. Dobra, trzepotko, chodź tu. Chodź do Adasia, no. I na pokład sto osiemdziesiąt tysięcy. Jestem przy brzegu i moi drodzy, czy jest? Jest faktycznie za pięć milionów i to jest łódka, która faktycznie umożliwia lepsze sonarowanie, lepsze prześwietlanie tych głębin, więc widocznie nie za level to dostajemy. Yy, no i musiałbym te pięć milionów dzisiaj wbić. Czy to mi się uda? Zobaczymy, spróbujemy. Musielibyśmy połowić przede wszystkim te ryby. Może mogę? W sensie mogę, mogę na dole. Ile moga była warta? sto osiemdziesiąt tysięcy, to teraz mi się tak nie chce trochę. Cave Sharka. Chyba że tego jeszcze tutaj Hammerheada. On ma fajnego heada. Nie, nie, czemu ty, czemu ty, powiedz mi, czemu ty? Ze wszystkich ryb na świecie. No ostatnio mnie oskamowali na miliony, trzeba je odzyskać. Akuma, no, Matata, chodź tu. Aha, super, dzięki za ugryzienie. No bierzcie wszyscy, kurde, z tego jedźcie. O, smoczku, nie chcesz? Smoczku.
Panie smoku, co pan robi? Czemu do... idziesz do wielkiego brata swojego? Sonar się już skończył. I światło. Ryby smoki w tej grze są najśmieszniejsze. Dobrze, mamy sto dwadzieścia tysięcy na pokład. Eja, Akuma. Akuma, Akuma. Mam czterdziesty ósmy level już. Udało się. W ogóle Akuma mi się tu też złapała. Jedna, jej! <laughs> Nie zasłużyłem trochę, ale co tam. <gasps> Nie chcesz się złapać. Hmm. Chcecie gryza? Ciebie chcę. Ciebie, ciebie, ciebie. Dobrze się złapało. Ryba pieniążek. Nawet łatwo się teraz łapiesz coś. dwieście czterdzieści tysięcy. No słów się to, jakie kółka wali. Już zapomniałem, jak ta ryba wkurza. <laughs> Może ona próbuje mi coś powiedzieć, próbuje mi coś narysować na sonarze i przekazać jakąś tajną wiadomość rządową. Tak mi się wydaje, że ona chce coś przekazać sobą. Tak może właśnie być. No jest, Boże. Chodź. Top tier lista żartów Mangetsuu. Mogę, mogę wyłowić. He. Mogę, mogę. Dobra. Jej. Co to za śmieszna czapka? Zobaczę ją. Takie A. <laughs> A jak Adam. Co ty robisz? Inna muzyka. Może innym razem. Będą dzikie freestyle. Będzie większa wena, to się zrobi. Chodź, chodź, ty, ty, no. Ty byłeś dob- dobry. Dużo warty. No, będę tonął w kasie. Niekoniecznie fiskalnej, prawda? No chodź, rybko, chodź. Nie opieraj się. Mam, moi drodzy. Na statek szesnaście na szesnaście mamy tutaj trzy miliony trzysta tysięcy ponad. Mam nadzieję, że teraz dadzą mi tę wartość, nie oskamują mnie, bo bierzcie pod uwagę to, że parę razy już przy takich wartościach gra świrowała, a ja potrzebuję pięciu milionów i dostałem nawet siedem milionów, pięć trzysta z tego wszystkiego tutaj, bo bonusy weszły na dziko. Odblokowujemy najlepszą możliwą łódkę za pięć milionów. Proszę bardzo. I co ona ma takiego? Sonar lepszy ma z tego, co ogarnąłem. Yy, I chyba... Hmm, czy to widać już teraz? Nie wiem, ale możemy po prostu iść na koniec mapy i zobaczyć, czy będziemy w stanie dostrzec, o tu jest ten moł, yy, dostrzec jakieś ryby, których wcześniej nie dostrzegaliśmy, albo nam śnieżyło, albo coś. W każdym razie to jest najlepsza łódka i widzę, że jakoś tak specyficznie wygląda, no tek, no techniczna, technologiczna, więc to, że ona tak jest rozwinięta, ma totalnie sens. No i faktycznie tutaj normalnie już mi śnieżyło, a ten smok widzę jak zapiernicza. I inne ryby tutaj jeszcze przy okazji widzę. Głębinowe. Tutaj jeszcze jakąś, a to jest ta porysowana ryba, to też ją miałem parę... Wow, jak śmignęła przez ekran. Ta jedna tutaj, co to jest? A to jest ta z tym rogiem nabitym. Mogę gonić smoka tak naprawdę. A pytanie, jak bardzo ta łódka jest w stanie na prawo popłynąć? Tu widzę, że są wielorybki. Wieloryby przeróżne.
I dalej gonię tego <laughs> smoka, który się boi. A co tu jest? Są akumy? One były takiego koloru, ale nie dam sobie ręki uciąć. A, powtórzyli ryby. No, ciekawe. Zobaczmy jeszcze kawałeczek. Smok wariuje. <laughs> Ale spokojnie, kolego smoku. Jeszcze na pana będę polował. Dobra, i tu jest bojka. Tu jest bojka. Możemy zrobić tak, że kupimy sobie rakietę i zobaczymy ja... Wow, jaki wielkek tu jest! Jak Noctis wygląda trochę. Co to jest w ogóle? Też będziemy to łapać. Będziemy musieli. Uuu, smoka teraz widzę. Może będą się bić? Co ty jesteś? Wow! Ale krążą przy sobie. No. Ty kim jesteś? Nie znam. Jakiś delfinorybo. Więc widzicie, że jeszcze sporo rybusów różnych nam zostało. Ale myślę, że jeśli chodzi o ten odcinek, to było na tyle. Namęczyłem się z tym facefish, żeby połączyć się, ale to trochę jak wyzwanie z Yin i Yang. Wymagało wysiłku, ale było całkiem pomysłowe i przyjemne. No i co? Mamy najlepszą łódkę. W przyszłym odcinku chciałem już tego smoka, może mi się uda go wytriggerować, tam już dopiero będzie męczarnia z tym jajem. Zobaczymy, ale już obadaliśmy niektóre rzeczy. Więc dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do następnego odcinka i pa pa!